To miała być jego scena. Jego wieczór. Jego głos miał wybrzmieć z leśnej sceny w Sopocie, jak robił to przez dekady w sercach Polaków. Tymczasem zgasł nagle, cicho, ale boleśnie. Stanisław Soyka nie żyje. Czwarty dzień festiwalu Top of the Top w Sopocie przerwała dramatyczna wiadomość. W nocy z 21 na 22 sierpnia dotarła informacja o śmierci Stanisława Soyki, wybitnego wokalisty, kompozytora i jednej z najjaśniejszych postaci polskiej sceny muzycznej. Miał 66 lat. Artysta był zaplanowany jako jeden z głównych występujących podczas koncertu finałowego Orkiestra Mistrzów. Transmisja wydarzenia, przewidziana do godziny 23:00, została nagle wstrzymana. Stacja TVN wyjaśniła, że decyzja była podyktowana przyczynami niezależnymi od organizatorów. Wkrótce potem przekazano wiadomość, która wstrząsnęła publicznością zgromadzoną w Operze Leśnej i całym krajem: Stanisław Soyka nie żyje. Pomimo tragedii, organizatorzy podjęli decyzję o kontynuowaniu wydarzenia. Druga część festiwalu, Rap Orkiestra Legendy Polskiego Hip-Hopu Vol. 2, również została zrealizowana, choć w cieniu smutku. Informację o śmierci Soyki potwierdził w rozmowie z Onetem jego przyjaciel Jacek Cygan. Stanisław Soyka to postać ikoniczna historii polskiej muzyki. Wokalista, pianista, skrzypek, kompozytor i aranżer. Łączył ze sobą światy jazzu, popu, soulu, poezji śpiewanej i klasyki, budując unikalny styl, który zachwycał pokolenia słuchaczy. Urodził się w Żorach, a swoją edukację muzyczną rozpoczął w szkole w Gliwicach. Debiutował na prestiżowym festiwalu Jazz Jamboree w wieku 23 lat, gdzie od razu zdobył uznanie środowiska artystycznego. W swojej karierze współpracował z gigantami polskiego jazzu, takimi jak Michał Urbaniak, Tomasz Stańko i Wojciech Karolak, tworząc niezapomniane projekty. Zasłynął z takich utworów jak Tolerancja na miły Bóg, Play It Again, Absolutnie nic, Cud niepamięci. Śpiewał także poezję Czesława Miłosza, Agnieszki Osieckiej, sięgał po Biblię i Leśmiana. Był głosem ducha, głosem serca i nadziei nawet wtedy, gdy mówił o śmierci. Choć był obecny w mediach od lat, swoje życie prywatne trzymał z dala od fleszy. W rozmowie z magazynem Twój Styl zdradził jednak nieco więcej, także o swojej walce z chorobą. 4 lata przed śmiercią przeszedł swoiste przebudzenie zdrowotne. Wtedy ważył 123 kg i dowiedział się, że cierpi na cukrzycę typu 2. Miałem przebudzenie w tej sprawie jakieś 4 lata temu.
Ważyłem 123 kilo. Przyjaciółka, pani doktor, zmierzyła ciśnienie i mówi, na badania. Poszedłem na tygodniowy przegląd do Łodzi. Wspaniali lekarze przejrzeli mnie na wszystkie strony i okazało się, że mam cukrzycę typu 2. Powiedzieli, że na razie nie muszę brać insuliny, tylko piguły i się monitorować. Ale jak pan zrzuci 30 kilo, to się może panu poprawić. Pomyślałem, oho, jeśli coś jest w moich rękach, to ja to zrobię. I na razie mi się udaje. Zmieniłem obyczaje żywieniowe, zrzuciłem te 30 kilo, potem 10 wróciło, ale czuję się dobrze i mnie to napędza. Można się naprawiać. Mówił z przekonaniem. Soykę wspominał też o refleksji nad przemijaniem. Mimo wyzwań zdrowotnych, mówił, że cieszy się życiem w jego dobrych, jak i trudnych momentach. Bo ja już się tego nie boję. Atut wieku. Wychodzę z założenia, jeśli człowiek przeżył te pierwsze 5 dych, to i z drugimi jak Bóg da sobie poradzi. Dla wielu fanów moment ogłoszenia śmierci Soyki o godzinie 21:37 był jeszcze bardziej poruszający. To właśnie o tej porze zmarł papież Jan Paweł II, co sprawiło, że ta godzina na stałe zapisała się w świadomości Polaków. Teraz, z biegiem okoliczności, również o tej godzinie zgasł jeden z najważniejszych głosów pokoleń. Jego śmierć pozostawiła ogromną pustkę, ale też głęboką wdzięczność za każdą nutę, każde słowo i każdą emocję, którą przekazał. Stanisław Soyka odszedł, ale jego głos na zawsze zostanie w polskich sercach. Był nie tylko artystą. Był sumieniem, duszą i lirycznym przewodnikiem. A jego tolerancja brzmi dziś jak proroczy testament.